Dorota Gardias, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. W czwartek nad Polską dwa fronty atmosferyczne, wzrost zachmurzenia, przelotne opady deszczu, chwilowe przejaśnienia, może nawet rozpogodzenia, na przykład na północnym zachodzie. Tam padać nie powinno, ale w drugiej części dnia tych chmur będzie przybywać. 8 stopni to najniższa temperatura w Suwałkach, 9 w Olsztynie, w centrum kraju 13 w Warszawie, 15 stopni w Łodzi, do 15 także w południowej części kraju, na zachodzie 14-15 i ta najwyższa temperatura to 16 stopni. I takie prognozy mamy dla Wrocławia. Teraz zobaczmy, co będzie działo się w kolejnych dniach, a tam dużo niespodzianek. Dobre informacje pogodowe. W piątek i w sobotę na wschodzie i południowym wschodzie będzie przelotnie padać. Z kolei w centralnej i zachodniej części Polski ma być dość pogodnie. Zachmurzenie małe bądź umiarkowane, raczej bez deszczu i wzrost temperatury w piątek od 11 do 19, a w sobotę już od 17 do 23 stopni. To nie koniec, proszę Państwa, ponieważ na niedzielę i poniedziałek mamy naprawdę bardzo dobre prognozy pogody. Poproszę o kolejne mapy. Tam zobaczymy na termometrach od 21 do 27 stopni bez opadów deszczu niedziela i w poniedziałek od 20 do 26, tutaj też pogodnie, bez opadów.